Marek Rogalski, Dom Maklerski BOŚ. Na rynku złotego mieliśmy w zeszłym tygodniu próbę podbicia notowań dolara. Para dolar-złoty wzrosła w okolice 3,62, po tym jak amerykańska waluta zyskiwała na rynkach światowych. Natomiast poniedziałek przynosi tutaj cofnięcie dolara. Mamy spekulacje, mamy obawy co do tutaj ingerencji trochę rządu USA w Fed. Chodzi o to, że Jerome Powell ujawnił, że Departament Sprawiedliwości tutaj rodzi mu pewne zarzuty co do jego wcześniejszej działalności. I tutaj rynek oczywiście boi się właśnie o Fed, o to, że Fed może być, że tak powiem, tutaj, że tak powiem, niepotrzebnie ingerowany przez amerykański rząd. Więc dolar traci się na szerokim rynku. Też mieliśmy w zeszły piątek sporo oczekiwań co do danych z USA, z rynku pracy, też co do potencjalnego wyroku Sądu Najwyższego USA w sprawie ceł. Okazało się, że wyroku nie było, on się pojawi później, więc stąd też dzisiaj właśnie dolar jest słabszy. No i jak patrzymy na notowania w poniedziałek rano, dolar złoty 3,60, czyli 2 grosze niżej niż było to najwyżej w piątek. Natomiast euro nieco poniżej 4,21, także generalnie złoty jest silniejszy na początku nowego tygodnia. Pytanie, czy to się utrzyma, bo będziemy mieć w środę posiedzenie Rady Polityki Pieniężnej. Tutaj wprawdzie nikt się nie spodziewa za bardzo zmian w poziomie stóp procentowych, natomiast teoretycznie rzecz biorąc RPP, patrząc też na ostatnie dane o inflacji, która była w grudniu, no miałaby przestrzeń do obniżki. Choć mówię, ta obniżka powinna mieć miejsce na wrażenie później, ale gdyby ta obniżka miała miejsce właśnie w najbliższą środę, to też byłoby to, że tak powiem, zgodne z tym, co dane makro nam pokazują. Więc cięcie stóp procentowych już teraz mogłoby tutaj wpłynąć nieco negatywnie na złotego. Także ten tydzień myślę, że właśnie tutaj z decyzją RPP jako jedną z ważniejszych w kalendarzu.